Dzień dobry, dzień dobry, dzień dobry, dzień dobry, dzień dobry. Witamy widzowie w 11 vlogmasie, jest godzina 9:43, a my dzisiaj od razu na wstępie...
Jesteśmy w dupie. Nie mam mikrofonu. Gdzie masz mikrofon?
Kurwa, na drugiej koszulce został. Dzień dobry, dzień dobry, dzień dobry, dzień dobry! Mamy 11 grudnia, czyli 11 vlogmas, jest godzina 9:44.
A my jesteśmy w dupie.
A my nie jesteśmy dzisiaj paradoksalnie jakoś bardzo w dupie. Natomiast dziś na samym wstępie vloga pokażemy wam, jak w sobie fajnie i skutecznie umyć szyby.
No i no to nic nie opowiadam. Idziemy myć szybę.
A co chciałeś opowiedzieć?
No nic. No nie, no nic, śmieję się.
Ty, drama queen.
Ale przyśmieję się. CarPro czy FX?
CarPro.
A ja bym wziął FX-a. Więc tak, do mycia szyb potrzebujecie Ultra Glass Cleaner z ADBL-a, fibrę taką już roczną, spraną, ile tylko wlezie z CarPro, bo ona kosztuje 50 zł, także na nie nas nie stać. Ty, a gdzie są zielone nowe fibry do szyb?
No właśnie, też ci chciałem zadać to pytanie.
Nie zadawaj mi tego pytania. Nie zadawaj mi tego pytania. Kajetan, nie wiesz gdzie co jest, patrz, chłopie. Siup.
Dobra. Jeszcze najważniejsza rzecz, bez której ani rusz do czyszczenia szybek. Czołóweczka.
To jest fibra już taka półroczna sprana, a to jest Nuwencja. I to są te fibry, o które każdy pyta. I to są fibry z Mr. Cleanera i one nie mają nazwy. To są zielone fibry do szyb. Ja tak na nie mówię. I one są chyba z Monster Shine'a, o ile dobrze pamiętam. Nie mają nazwy swojej.
Widzisz to?
No i co? Widać smugi? I tak, nie robimy tak, bo będzie wszystko zabrzygane. Na fiberkę, bardzo dobrze ją moczę. A na drugą fibrę daję sobie czasem płynu do szyb?
Nie.
Ja czasem dam. Jak już jest taka naprawdę namoczona, ja czasem sobie tak strzelę jeszcze tak delikatnie, żeby się bardziej ślizgała. I czyścimy wszystko od A do Z. Prawo, lewo, prawo, lewo, góra, dół, góra, dół. Po kilka razy, nie raz przejechać i tyle. Bo ogólnie ludzie myślą, że smugi... Co to jest smuga? Tobie zadam to pytanie.
Nierozpuszczony brud, czy jakiś tam tłuszcz.
Bo ludzie na przykład mówią tak, że chcą porządny płyn do szyb, bo ten zostawia im smugi. Ale to nie płyn zostawia smugi, tylko wy zostawiacie smugi, bo jest na przykład, o, zaczynamy. Nie no, trzeba po kilka razy przejechać. I jak już przejechałem kilka razy, teraz sobie biorę tą, docieram, proszę bardzo, z każdej strony. Znajdźcie mi chociaż jedną smugę.
Ogólnie, jak sobie myjecie szybkę, to tutaj nie sztuką jest umyć największą płaską powierzchnię szyby, natomiast najważniejsze są ranty. Czyli tutaj, jak idzie wzdłuż uszczelki, tutaj jakby rant przy uszczelce i tutaj na górze.
Nie ma otwierania? Nie ma otwierania.
Ja nawet w BMC mam.
Kajetan, wycieraczki włączyłeś.
Kurde ziot!
Tak? No i patrz, ile jeszcze jest smug po górze.
Kurde, on będzie piskał.
Ja tam zawsze kantuję sobie trochę to i wpycham to tam palcami. I wtedy to tam jest głębiej, można powiedzieć. I teraz patrz, co się stało na zewnątrz. Idź pokaż.
Wyszła woda z uszczelki, bo auto jest po myciu ręcznym dzisiejszego poranka. Dlatego, moi drodzy, w momencie, kiedy sobie wyjeżdżacie autami z myjni bezdotykowych albo wy, kochane kobiety, wsiadacie do samochodu swojego mężczyzny zaraz po odbiorze z detailingu, to absolutnie, absolutnie powtarzam, nie otwierać szybek. Nie otwierać. Zakaz jest. Bo się zrobi coś takiego i później jest lipa dupa i w ogóle wszystko.
Ale to jest nic, bo widz nie pytał, jak umyć szybę, tylko jak umyć przednią szybę. Myjesz na dwa.
Tak, ja myję na dwa, a Patryk myje na hita.
Ja już się tak nauczyłem, jakbym tam wsiadł za kierowcę, nie potrafię szyby umyć. Tak? Nie potrafię. Wiesz, czemu idę od tej strony? Bo tamte jak wsiądziesz, masz kierownicę, która ci przeszkadza. A tu chodzi o to, że ja zawsze jak od tej strony sobie robię, to se, nie wiem, wrzucę tu, oprę się tu i tu mogę wszędzie ręką wjechać i mi kierownica nie przeszkadza. Patrz, mam zakres wszędzie i ja mam cały czas rękę nad deską i ta kierownica w ogóle mi nie przeszkadza. A jakbym tu siedział, to jakbym chciał wjechać, to nad kierownicą, nie wiem, ja po prostu...
A pan tutaj akurat kurzy e-papierosa, więc ta przednia szyba jest taka przysmolona. A wiecie, dlaczego ja nie myję tak szyby? Bo popatrz, tutaj już ci zaczyna odparowywać płyn do szyb.
No wiem, ale ja jeszcze raz nakładam, bo jak jest po petach, to czasem jeszcze drugi raz sobie odwrócę, teraz ją namoczę i dopiero będę docierał na raz tamtym. Bo to trzeba zapingalać. Raz, dwa, raz, dwa. Patrz, po kancikach pierwsze, środeczek, znowu kant do góry, kanty, środek. I czasem dlatego wezmę delikatnie, może dwa razy delikatnie. I teraz fibra mi się nie zatrzymuje i mogę sobie jeszcze podocierać jakieś ostatnie takie te.
Koło chałupy będzie.
Co koło chałupy będzie?
Jeszcze tu, za lusterkiem.
Kurwa, tam jest kamera.
O, tu, no. Klasa. A ja chciałem jeszcze pokazać jedną rzecz. W sensie wytłumaczyć jedną rzecz. Bo nie wszyscy potrafią korzystać z czołówki do mycia szyby. Patrzycie się na szybę, nie? I tutaj macie światło czołówki, które odbija się wam w szybie, a tutaj macie szybę To musicie się patrzeć na, jakby wzrok musicie wyostrzyć na dalszą perspektywę. Nie potrafię tego tak chyba dobrze wytłumaczyć. Ja na przykład w tym momencie, jak widzę odbicie światła czołówki, to się nie patrzę w odbicie światła czołówki, tylko na szybę.
Tylko na szybę.
W każdym razie chodzi o to, że jak patrzycie się w taki sposób na szybę, to no nie wyostrzacie sobie wzroku jakby właśnie na ten punkcik światła, tylko na przykład wyostrzacie sobie wzrok tutaj. Czyli ja w momencie jak lecę, to patrzę tutaj jakby po krawędzi. Nie patrzę się na światło, tylko patrzę się w perspektywie bliżej czy dalej, no nie wiem, ciężko mi to wytłumaczyć, ale myślę, że zakumacie, o co chodzi. Mówię o tym, bo było tutaj na przykład kilku pracowników na testy, którzy myli szyby i albo nie włączali w ogóle czołówki, albo nie potrafili z niej skorzystać. I były smugi po prostu takie, że ja tylko się nachyliłem i jakby wszystko od razu było widać, nie? A to wynikało tylko i wyłącznie z tego, że nie potrafią korzystać z światła, na którym pracują. No i tyle.
Albo nie potrafię myć szyb. A później mi ktoś powie, że mam chujowe płyny do szyb. Ja go kupiłem przez przypadek. To jest najlepsze. Bo ja wcześniej korzystałem z Pure Chemii. Glass coś tam, coś tam, taki różowy, winogronkowy. On jeszcze tu jest? Nie, chyba go już wylałem. Była końcówka. On tak pięknie pachniał winogronami. Zawsze tu z tyłu był, ale nie, jest wylany. I on tak ładnie pachniał i doczyszczał wszystko. A jak ADBL wypuścił tego Glass Cleanera Ultra, ja go nie kupowałem, a później mówię tak, a pół litra tam chyba 16 czy 20 zł, było strasznie tanio. I wziąłem, kupiłem. I odkąd pierwszy raz go użyliśmy, tak już przy tym zostaliśmy. I tak już jest od 1,5 roku.
Bo ja na przykład jeszcze tak wspomnę, że byłem uczony też mycia szyb na waflową fibrę, na fibrę z wiledy, taką kartonową. Tak samo docieranie papierem bezpyłowym niby, ale wiadomo, że te papiery bezpyłowe i tak zostawiają pył na szybie.
Wiesz co, bo jest dużo podróbek. To też są bezpyłowe, ale kosztują mega dużo i to już wtedy się bardziej opłaca taką fibrę za 50 zł.
Stary, to po sklepie tym, to tam kupiłem rolkę papieru bezpyłowego za 60 kurwa 4 złote i kurwa skurwy, chłopie, pierwsze urwanie, docieram szybę, chłopie, cała w piochu, kurwa.
Co?
I chłopie, no myślałem, że coś rozpierdolę, kurwa. Puentą jest to, że po prostu jak przyszedłem do Patryka do pracy, on mi pokazał ten system czyszczenia szyb, to jest to naprawdę mega. W sensie,
Ja bez czołówki mogę myć szyby.
no dobra, ale ty jesteś wprawiony, jakby masz swoją też pamięć mięśniową, bo o tym też warto pamiętać, że w momencie, kiedy umyjesz szyby w 300 albo 400 samochodach, to no później już nie potrzebujesz tej czołówki, bo masz praktycznie powtarzalność 99,8%, nie? Ale wy po prostu przy domu, czołówka to jest narzędzie niezbędne do precyzyjnego umycia szyb. Co nie?
Tak.
Tak, bagno. I co chciałem jeszcze powiedzieć?
Po prostu tyle.
Wiem.
Co powiedziałem po prostu?
Tak.
Nie. Ja, ale to, w sensie ja tego ani...
Wiesz co? I powiem tak, ludzi już to tak wkurza, więc jeżeli nas przestaną oglądać, to przez ciebie.
Dziot. Chciałem powiedzieć tylko jeszcze jedną rzecz, że Patryk nie ma na sobie aktualnie rękawiczek. Ja zawsze myję szyby w rękawiczkach, bo wasze palce, nawet jeśli są umyte i nie wiadomo co, nadal są tłuste. A rękawiczki są jałowe i w tym momencie, jeśli Patryk na przykład, nie wiem, czysto hipotetycznie, od drugiej strony by sobie docierał szybę, nie? I na przykład
Przyjdzie wiosna, ty.
tu po prostu stępi się mu fibra i się mu podwinie, to on zrobi też palcami smugę na szybie.
Co?
Co? O co chodzi? Ja się już nie odzywam dzisiaj, pierdolę was. Pierdolę was i pierdolę te święta, kurwa, święta odwołane i chuju to mam. I jeszcze wiecie co?
A was, czyli nas?
Po prostu! Mówię se po prostu, po prostu, po prostu, po prostu, po prostu. Takiego.
Patrz, to jak Kargul. Kargul, pójdź do płota.
Idę se kurwa zapalić papieroska.
Tylko weź se podwójną lówkę.
No to jest szczyt i hańba. Po prostu. Obrażam się.
To na tyle, kończymy dzisiejszego vlogmasa. Kajetan nie daje rady z nami psychicznie. Po prostu się poddał. Wiecie co? Jest już 11:10 i Kajetan nie wrócił z fajki. No i co? Przecież my mamy przesrane. Ja mam iść do dentysty za chwilę. Ty, a może to on jest tym Grinchem? Ktoś go podpuścił? W wiadomościach, co do niego piszą, ktoś go podpuścił. Będzie tak, weź rozpierdol te święta i tam nie nagraj z nimi jednego odcinka. Weź mu za karę go przefarbujmy. Trzeba po elfy zadzwonić, żeby nas przyszły obciąć. Tak? Dzwonimy po elfy? Odbierze ode mnie?
Mogłabym w sumie wpaść, mogłabym.
O, jak już tak dzwonił do wszystkich, dzwonić do domu dziecka? A co do koszulek, to są prototypy, chciałbym tylko zaznaczyć i będą w najbliższych dniach za... Może w sumie już mogę powiedzieć takie info. Na dniach będziemy je robić, bo to są koszulki szyte w Polsce, w polskiej szwalni, także to nie jest żaden taki zagraniczny jakiś zakup i nadrukowane coś na tym, tylko to jest szyte u nas. Dlatego my mamy jeszcze prototypy. Zakładam, że to będzie troszkę mniejsze.
Kurwa!
Chcesz dzika? Otworzę ci. Proszę.
Ale będę miał więcej energii, żeby się tam napierać.
Halo, dzień dobry pani.
Halo?
Halo, witam. Teraz się słyszymy może?
O, teraz się słyszę.
O, dzień dobry, Biegun Patryk z tej strony. Ja dzwonię odnośnie tych prezentów. Ustaliliśmy, że chcielibyśmy tam, powiedzmy, przeznaczyć około 250 zł na każde dziecko, tak żeby sobie jakiś tam liścik napisali. A temu się pytam o urywki, czy byśmy mogli wrzucić, bo bardzo dużo osób mi mówiło, żebyśmy może jakąś zbiórkę otworzyli albo coś. I chciałem się właśnie dopytać, czy nie macie jakichś celów typu remontowych albo coś takiego w najbliższym czasie?
Na co można by było, nie wiem, przeznaczyć, jeżeli uzbierałaby się większa suma jakby, aniżeli prezenty?
Tak, jak najbardziej potrzeby takie remontowe mamy, bo musimy powymieniać część mebli w pokojach dzieci.
Mhm.
I to byłoby no, fajne, jeżeli by to się udało ze zbiórki zrobić, nie ukrywam.
Mhm. W sensie temu pani pytam, bo bardzo dużo właśnie osób pytało, czy się mogą dołożyć, czy coś, a ja wiem, że jak są takie rzeczy i nie wiem, zbiórkę się otworzy, to później może się to różnie skończy.
Mhm.
Ja też nie chcę obiecywać, ale wiadomo, różnie to jest, więc wolę zapytać, czy są jakieś potrzeby, bo też jak ludzie właśnie będą wiedzieli ewentualnie, co jest potrzebne, no to mogą okazać wsparcie, bo podsyłali mi pomysł, żeby nie tylko zrobić prezenty, ale żeby otworzyć albo jakąś zbiórkę.
Jasne. Mhm. Tak. Jasne.
Ja myślałem, żeby, nie wiem, może jakąś transmisję live sobie tutaj zrobić z myjni. No i otworzylibyśmy taką zbiórkę i zobaczyli, co się stanie, więc temu też...
Jak to w ogóle by się, co by to się podziało?
Mhm.
No musimy powymieniać część mebli plus jakieś tam biurka do dzieci, fotele do biurek.
Tak, dokładnie. Mhm.
Także no jest jakaś tam kwota, potrzeby są, także jak najbardziej.
Czyli na dziecko byśmy zrobili, żeby każdy sobie gdzieś tam list napisał do tych 250 zł i pytanie, jak byśmy to mogli zrobić, kiedy byśmy takie listy mogli odebrać i tak dalej.
Dobrze. W poniedziałek byłyby wszystkie listy już gotowe.
Jeżeli w poniedziałek będę miał listy, we wtorek gdzieś sobie je przeczytamy, złożymy od razu do południa zamówienia, to ja zakładam, że środa, maksymalnie czwartek rano to mamy, pakujemy i wpadamy tam do Was w czwartek.
Mhm. Dobrze, super.
Dobra. Kajetan już ma humor.
Stąpasz po cienkim lodzie. Nie spierdol tego ponownie. W każdym razie wszystko zostało dograne, załatwione, tak jak żeście widzieli przed chwilą.
Tak. Więc w poniedziałek będą wszystkie listy, zajedziemy albo wszyscy, albo ja tam zajadę, bo z listami to tylko pewnie wjechać, odebrać i tyle, bo w czwartek jak tam będą prezenty dawane, już przekazywane, to pewnie tam będziemy chwilę dłużej. I tyle. A ja muszę się dowiedzieć, jak jest z rozliczeniem. I na końcu pokażemy przelew, jaki będzie wychodził, o ile tam uzbieramy. Wiemy wszystko. Zostały nam odpakowanie dużej paczki i odpakowanie paczek, ale jeszcze nie wszystkie dojechały, więc widzimy się za chwilę. Patrz, chodź tu. Coś nie pasuje w tych prezentach.
Co mi nie pasuje? Kurwa, dziod, skąd on się tu wziął?
Ty jesteś zły na mnie za rano?
No i już mi tu może trochę przeszło.
Kajetan, cię przepraszam. Przepraszam cię. Może być? Chłopak nam się tu trochę zgotował.
W sensie są dni, są dni i dzisiaj się wkurwiłem, ale sobie wyszedłem, zapaliłem sobie 3 papieroski i kurwa... I powiedzmy, że sytuacja została w miarę opanowana. To jest generalnie paczka, którą wczoraj nam przywiózł widzu tutaj bezpośrednio, nie?
Widziałeś to? Akurat trafił.
A co tam jest napisane?
Po prostu.
A, no, dokładnie, dokładnie. Co tutaj mamy? Hot Wheelsa.
No, ale fajny taki.
Jest to...
McMurphy Spirling. No, jak się to czyta?
Nie wiem, ale w każdym razie ja wiem, co to jest za auto.
<laughs> Proszę czytać. A to nie jest ten, co w Carsach tak ten niebieski?
To jest ogólnie samochód elektryczny i on jest jednym z najszybszych samochodów, jak nie najszybszym samochodem elektrycznym na świecie. I on ma taką procedurę startu, że on się jakby przysiewa do ziemi i on taką rurą startuje.
Aha, to są, ale ty! No to powiedz, że to nie jest to auto, tylko to jest to takie mini auto. Co sobie tak siedzisz, ten, to!
Tak, ono... No, ona jest...
Widziałaś te auta? I one do góry nogami mogą jeździć.
Jak kur... góry nogami?
Nie widziałeś tego?
Nie.
Zrobili, że wszyscy mieli to, że wiesz. <laughs> Czekajcie, bo mi się ADHD włączyło. Pokazali, jak stał na takiej platformie tu i była, po prostu stał na platformie, to się odwróciło, był do góry nogami i se pojechał do przodu i do tyłu.
No. No.
Jaki słodki taki.
Taki malutki, nie?
Wesołych świąt. Siema, Patryk i Kajetan. Jestem Bartek i po pierwsze życzę wam wszystkiego najlepszego na święta i na nowy rok. Wasze vlogmasy rozpierdalają.
A chcesz czytać?
No.
Bo mówisz, że nienawidzisz czytać, więc ja mogę czytać.
Doczytam do końca zdania i ci dam.
Dobrze.
Rozpierdalają na łopatki nawet vlogmasy Wersow.
Ale pan jak ładnie podkreślał to.
No, tutaj będzie to jeszcze pokazane.
Co ważne, to Elbląg. A to ogólnie to jest prezent zostawiony wczoraj. Gość tu wszedł, dał nam prezent i wyszedł.
To jak kurwa Elbląga? Ty do Elbląga jest 670 km stąd.
Oczywiście. W paczce znajdziecie napoje, które powodują, że ręka nie drży przy polerce. Dla pani operator wiadomo coś słodkiego, a dla was coś, żeby i tu, cytuję, wam nie rozsadziło dupy po trzech świętach. Zaś setka?
No.
Na koniec życzę jeszcze raz wszystkiego najlepszego i jeszcze większych sukcesów. Moim życzeniem od Mikołaja, który sprawia, że na każdych saniach kropelki będą śmigać, są po prostu hehe ze dwie wasze naklejki, jakby można było. A, patrz, dwie naklejki, a ja mu wczoraj wyciągłem chyba trzy i mu dałem od razu, no.
No tak.
No ale mu się udało. Komu laparamid? Wiesz co to jest?
Nie wiem, co to jest. Biegunka może ustąpić po jednej dawce.
Aha, żeby, bo powiedzieliśmy, że tyle, ale czekaj, bo powiedzieliśmy, że tyle będziemy jeść i on po to to przywiózł, żeby nam dupy nie rozsadziło, rozumiesz?
A patrz! No, rozumiem. Proszę.
A wiecie, że ja widziałeś, pokazywałem ci OPC-ka, jakiego mieliśmy? Takiego, tylko niebieskiego z takimi pasami przez środek sportowymi.
Proszę pokazać widzom, co dostałeś.
Opla Corsa OPC.
A to jest na co to jest lek? Kontrolowane leczenie zaparć. <laughs> Czyli mamy tak, jakby nas biegunka złapała, to mamy lek. Jakby nas zaparcie złapało, to też mamy lek. Dziękujemy bardzo.
Ale czemu?
I tutaj dla pani operatorki. Bardzo proszę. Musisz pazy pokazać teraz do kamery.
Ty, ale... To jest dupa. Ja tym jeździłem na zloty, te pierwsze takie. 333 konie miał, a świszczało. Mam nadzieję, że Kajetan powie, bo ma ogromną wiedzę i jakąś ciekawostkę na temat nowego Hot Wheelsa w waszej kolekcji. Jak nie, to McMarty Sperling to samochód, który ma taki docisk, że jeździ do góry nogami. To jest to, co ja właśnie powiedziałem.
No.
Drogi Patryku, przepraszam, że nie znalazłem twojego modelu Corsy, ale masz coś lepszego, bo ta jest w OPC, no i jest czerwona w nawiasie szybka. Dziękuję bardzo. To na koniec po prostu się rozpisałem i się nie zmieściło. Bartosz, pozdrawiamy Bartosza.
Tak.
I w sumie spełniliśmy liścik, bo chciał naklejki i dostał.
Dokładnie. Dostał wczoraj ciekawostka, też została powiedziana, szefu dopowiedział ciekawostkę o jeździe do góry nogami, także ogólnie wszystko jest.
Ukontentowany. Ten list był ukontentowany. A widzieliście, że jest tam 70, 39 300, przybyło 100. 100 ludzi przybyło. 370 jest.
Proszę! To znaczy pewnie z listu się dowiemy, dla kogo to jest ten Pokémon. Cześć, jestem Kamil i wysyłam wam kilka ciekawych prezentów. Niezawodny, najważniejszy kosmetyk w detailingu. Czapkę dla Kajetana.
O, przepraszam.
A widzisz, czyli się już wyjaśniło, dobra, dobra.
Proszę bardzo.
Opa, blachę do ozdoby w garażu. Blachę do ozdoby w garażu? Zaraz do tego przejdziemy.
Ty, wiesz co tam będzie?
Co?
Blacha japońska albo jakaś taka pewnie.
Liczę, że prezent się spodoba i życzę wszystkiego jak... Co to?
No powąchaj. Daj zapalniczkę.
Ja jaki ogień, ty! To właśnie niektórzy narzucają sobie na deskę rozdzielczą samochodu. Liczę, że prezent się spodoba. Życzę wesołego jajka i mokrego dyngusa. Kroksy! Jeszcze więcej kroksów. <laughs> O kurwica. Gierka dzieciństwa. Need for Speed Most Wanted.
Ty, ale ja ulubiona, kurwa, bo się pokłócimy.
No.
Ulubiona część Need for Speeda.
Underground.
Dwójka, czy jedynka?
No.
No, dwójeczka.
Dwójka, no. Uwaga, szkło! Jest napisane.
A ja wczoraj jak z kufami.
Ja myślę, że to jest jakiś...
Obraz.
Nie, myślę, że certyfikat jakiegoś następnego bezczelnego prywaciarza czy coś takiego.
Prezent w prezencie.
No.
Prywaciarz użyj tego, kiedy Kajetan będzie chciał wolne. <laughs> Lub Kajetan użyj tego, kiedy prywaciarz będzie chciał, żebyś został dłużej w pracy. Wiecie, co to jest? A to nie jest... Kolejny? To nie jest Uno ten, rewers?
Może.
Czekajcie. List dla świętego Mikołaja. Drogi święty Mikołaj, w te święta chcę uszczęśliwić mojego chłopaka Kubę, który od dawna jest waszym największym fanem i to właśnie dzięki wam zainspirował się i chce w przyszłości założyć własne studio detailingowe. Jego marzeniem było oddać swoje auto do was na pełną usługę, lecz problem jest to, że mamy do was aż 350 km.
Wspólnie oglądamy wasze filmy i z tego właśnie powodu postanowiłam, że podczas oglądania kolejnego odcinka zrobię mu małą niespodziankę. Czyli pewnie w tym momencie się dowiaduję, że takie coś dostaliśmy. Jeżeli chodzi o prezenty, to Kuba często wspomina o zestawach kosmetyków do pielęgnacji samochodu, chociaż uważam, że jeżeli się nie uda, to on i tak będzie bardzo szczęśliwy, jak go pozdrowicie i wyślecie autograf, bo jesteście dla niego ogromną inspiracją. Mam też nadzieję, że w ten świąteczny czas wesprzecie dwóch ciężko chorych małych chłopców, Adasia i Kubusia z Fundacji Siepomaga.pl, którzy potrzebują aż 24 miliony, każda złotówka się liczy. Ja z tą panią pisałem wczoraj. Wesołych świąt dla was, waszych kobietek i pani operator Weronika. PS, przepraszam, że się tak rozpisałam.
Nic się nie dzieje.
To można dodać, że Adaś i Kubuś z Fundacji Siepomaga.pl. 24 miliony, w chuj pieniędzy. Uwaga, szkło. Tu jest certyfikat jakiś. Słyszałaś to? To nie ja.
Ale co? Oj, oj.
Fuck off? <laughs> Ty. Będzie tu taki...
A to jest LED!
Tak, będzie tu taki guzik, będzie tak klikać.
No. Nie, to na biurku powinno stać.
To jest potłuczone tu. Tu w tym miejscu.
Na samej...
Ała!
Zajebiste. Bardzo ładne.
To może odwzorujemy to zdjęcie.
Zainspirowane oczywiście reklamą najlepszych wiader z FX Protect.
FX Protect, tak.
Bardzo ładne. Bardzo dziękujemy i to myślę, że powinno znaleźć swoje miejsce na ścianie.
Freso! Wysłali mi paczuszkę już 3 dni temu, ale tego nie otworzyliśmy, nie? Wesołych świąt, spokojnych, wesołych świąt Bożego Narodzenia spędzonych z bliskimi w ciepłej rodzinie atmosferze oraz samych szczęśliwych dni w nadchodzącym roku życzy zespół Freso. 2,26. O, tu jest jeszcze długopisik. Herbata piernikowa, konfitura pomarańczowa. Wszystko mamy?
Dziękujemy widzowie dzisiaj za uwagę.
Możesz przekazać widzom.
Fuck off. Get the fuck out of here. We are fucking Peaky Blinder. No.
Koniec, idziemy jeść, bo kwaśnicka jest dzisiaj, o.
Dokładnie.
Ale przepali rurę.
Pozdrawiamy was serdecznie i do zobaczenia jutro o godzinie 18. Nara.
Wiesz, o czym zapomnieliśmy? Powiedz, o czym zapomnieliśmy.
Palę cię za debela.
Zapomnieliśmy wam pokazać, pomijając te bluzy, co nam przysłali takie, co jest w paczkach. Natomiast tego dowiecie się jutro, także do zobaczenia w jutrzejszym odcinku. Żegnamy!